Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły, skoro świt, do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień zastały odsunięty od grobu. A skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone, pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy przypomniały sobie jego słowa. Wróciwszy zaś do grobu, oznajmiły to wszystko 11 i wszystkim pozostałym. A były to Maria Magdalena, Joanna i Maria, matka Jakuba. I inne z nimi opowiadały to apostołom. Lecz słowa te wydały im się czczą gadaniną i nie dali im wiary. Jednakże Piotr wybrał się i przybiegł do grobu. Schyliwszy się, ujrzał same tylko płótna i wrócił do siebie, dziwiąc się temu, co się stało. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Długo dzisiaj, także obiecuję, że kazanie nie będzie za długie. Moi drodzy, Wigilia Paschalna, w której uczestniczymy, to już liturgia zmartwychwstania. Widzimy zapalony paschał. Ksiądz Piotr pięknie wyśpiewał orędzie wielkanocne.
W Ewangelii usłyszeliśmy m.in. słowa: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Czy jednak w sercu doświadczamy zmartwychwstania? Jeśli nie, to co musi się stać, aby doświadczyć zmartwychwstania? Kobiety, które zobaczyły pusty grób, przeżyły szok. Szły namaścić martwe ciało Jezusa, a usłyszały głos: nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Pobiegły poinformować o tym uczniów, lecz jak mówi Ewangelia, słowa te wydały się im, apostołom, czczą gadaniną i nie dali im wiary. Apostołowie nie uwierzyli kobietom. A więc jeszcze w tym momencie nie uwierzyli w zmartwychwstanie. Moi drodzy, rano albo przed południem poświęciliśmy tak zwaną święconkę. Być może adorowaliśmy grób Pana Jezusa. Teraz patrzymy na te wszystkie symbole zmartwychwstania. Słuchamy słów zapewniających o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. I może to wszystko nam, tak jak i uczniom w dzisiejszej Ewangelii, może nam również wydawać się to czczą gadaniną. I możemy nie doświadczać zmartwychwstania. Dlaczego? Dlaczego nie ma w naszych sercach zmartwychwstania? Dlaczego w uczniach nie było wiary w zmartwychwstanie? Dlaczego nie uwierzyli od razu? Bo wydawało im się to nielogiczne, zbyt trudne do przyjęcia. Bo chociaż słuchali słów Jezusa, nie wszystko tak całkowicie jednak przyjmowali. Było w ich myśleniu, rozumowaniu, w ich sercu coś starego, coś ludzkiego, czego jeszcze w sobie nie potrafili zmienić. Mimo że pojawił się długo oczekiwany Mesjasz, czekali na Niego, przyszedł, dokonywał cudów, nauczał, to oni jednak dalej wiedzieli lepiej. Wiedzieli więcej niż wie, niż mówi sam Bóg. Znamy to z życia naszego codziennego. Ktoś wie lepiej, wie zawsze więcej niż wszyscy. W domu często jest to mama, wie najlepiej. Albo teściowa, zna się na wszystkim. Albo gdzieś tam w pracy, w naszej wspólnocie, to wiadomo, u sióstr zakonnych najlepiej wie przełożona.
U nas, u księży, to najlepiej wie ksiądz proboszcz. W firmie jakiejś dyrektor. On wie najlepiej. On, ona. Nie mylą się. Z nim, z nią nie ma dyskusji. Jeśli chodzi o przełożonych, to wiadomo, punkt pierwszy. Ma zawsze rację. Ale nawet w kontekście życia duchowego. Niektórzy na przykład nie przyjdą na rekolekcje, bo tam ksiądz nie mówi po ich myśli, tak jakby chcieli. Jako ludzie często nie dopuszczamy zmiany w swoim życiu. To niemożliwe, żebym ja się mylił, żebym ja popełnił błąd. Niemożliwe, żeby moje myślenie było złe. Niemożliwe, żebym ja nie miał racji. A żeby było zmartwychwstanie, potrzebna jest również śmierć. A my często od niej uciekamy. Wiemy, że jest, że przyjdzie kiedyś na każdego z nas, ale nie teraz, nie na nas, nie w tym momencie. Ja się jeszcze uchronię. Popatrzmy chociażby na ten trudny czas pandemii. Niektórzy przez ponad 2 lata dziecka czy rodzica nie potrafili odwiedzić, bo pandemia, bo strach, bo się zarażę, bo umrę, bo ktoś umrze. Nie dopuszczamy śmierci. Teraz mamy wojnę na Ukrainie i ogromny strach. Tankujemy samochody, zapełniamy lodówki. Strach przed czym? Przed śmiercią, tą fizyczną. Młody człowiek ginie w wypadku. Ktoś nagle zachorował na białaczkę śmiertelną. Jaka tragedia. Ale gdzieś w duchu mówimy, dobrze, że to jednak nie ja. Lodówka pełna, bak w samochodzie pełny, dzieci, wnuki zdrowe, ale mimo to nie doświadczamy zmartwychwstania i jego owoców, pokoju, radości, miłości. Dlaczego? Bo nie zgadzamy się w życiu na śmierć. Jaką? Przede wszystkim śmierć dla grzechu. Zobaczmy, po co umarł Chrystus. Umarł dla grzechu tylko raz, jak słyszeliśmy w czytaniu, abym ja miał życie. I to nie tylko to doczesne, ale przede wszystkim to wieczne. I wskazał nam wszystkim, jak żyć, aby doświadczać zmartwychwstania. Dlaczego uczniowie na początku nie uwierzyli kobietom? Dlaczego od razu nie doświadczyli zmartwychwstania? Bo nie umarło ich ludzkie myślenie, ludzki pomysł, bo nie dopuścili, że może być inaczej niż sobie zaplanowali.
Dlaczego ja nie doświadczam zmartwychwstania dzisiaj albo i na co dzień? Często dlatego, że nie umieram dla grzechu. Dlaczego miłość w moim małżeństwie nie zmartwychwstaje, nie jest taka jak na początku, przed ołtarzem? Bo nie umieram dla siebie, dla moich egoistycznych pragnień. Dlaczego nie zmartwychwstaje moja relacja z drugim człowiekiem, z rodzicem, z teściową, z sąsiadką? Bo nie umieram dla grzechu, bo nie potrafię wybaczyć, bo mam ciągle żal w sercu o coś, do kogoś. Dlaczego nie doświadczam zmartwychwstania mojego serca dzisiaj? Wyspowiadałem się przecież, jeszcze zdążyłem, pół godziny przed liturgią zdążyłem. Po roku, 2, 3 latach przyszedłem na mszę świętą i dalej nic. Dlaczego? Bo nie umieram, tylko uparcie trwam przy swoim. Ja mam rację, ja wiem najlepiej, ja nie potrzebuję się zmieniać. Mimo spowiedzi, ja mam lepszy plan niż sam Bóg. A Pan Bóg dzisiaj mówi do każdego z nas: dam ci serce nowe i ducha nowego, tchnę do twojego wnętrza, zabiorę ci serce kamienne, a dam ci serce z ciała, ale masz żyć według mych nakazów i przestrzegać moich przykazań. Żyć według mych nakazów i przestrzegać moich przykazań. Aby doświadczyć zmartwychwstania Chrystusa i zmartwychwstania mojego serca, potrzeba najpierw umrzeć dla grzechu, dla mojego pomysłu na życie, na miłość, na szczęście, umrzeć dla mojej ludzkiej pychy. Odpowiedz sobie dzisiaj na pytanie, co we mnie musi dzisiaj umrzeć, abym mógł prawdziwie doświadczyć zmartwychwstania. Nie tylko zmartwychwstania Chrystusa, który przynosi pokój, nadzieję, radość, ale doświadczyć mojego osobistego, duchowego zmartwychwstania. Co musi we mnie dzisiaj umrzeć?